O, nie żyje. O kurwa, mina. Uff, nie wypał.
O, ale tnie mi trochę, ale nieważne, napierdalamy.
No znowu ten Szkoci z tym jebanym gównem. No kurwa, co to ma być?
<laughs>
Skurwysyństwo jebane. Pierdolone jebańce. No kurwa, no patrz, no patrz. Ustawiałem ci detonator na jedną sekundę, lekko rzucają i nagle z jego jednego jebanego gówna skakuje 5 pierdolonych małych główienek. Co to kurwa jest?
Sraczka!
No kurwa! Ta sraczka zadała mi 47 obrażeń.
Ja pierdolę.
Co za skurwieny? Kto wymyślał te pojebane bronie?
<laughs> Drobny kłopot.
Drobny kłopot, kurwy syny wymyślili. Drobny kłopot to ty masz kurwa z mózgiem. Dla odmiany
Cześć, nie mogę.
jebać was amerykańskie skurwiałe... Nie, szkockie skurwiałe pierdolone zasrańce. Jebać. Jest, wszystkie bazy zajęte, dwóch nie żyje. Teraz będziecie żreć własne gówno od spodu.
Skrobaj.
No. Teraz nie poznacie, co to klop. Patrz, skurwysyn, teraz mi owieczką chce tu napierdalać.
Gówniana owieczka.
No kurwa, no zjebała się przy mnie i mi robala zabija. No to kurwa, co to ma być? Kogoś pojebało w tej grze, no. Ja ją zajebiście kocham tą grę, ale kogoś popierdoliło, nie wiem.
Team 17 na pewno.
Teraz... Nie, słuchaj, teraz chciałbym powiedzieć oświadczenie. Panowie tworzący tą grę, jeśli mnie oglądacie, nie wiem, co żeście brali przy tworzeniu tej gry, ale ja też chcę to gówno.
<laughs> Chcę to gówno. Co się kurwa dzisiaj jest z tym gównem?
Kurwa, sraczki jeszcze dostanę, ja pierdolę, żarłem się na kolację i teraz sraczka będzie. No kurwa, jak ja uwielbiam łasać od czwartej nad ranem do kibla, bo srać mi się chce, kurwa, jego mać. Patrz, no, cała rodzinka sobie smacznie śpi, kurwa, niczym się nie przejmuje, a ja nagle muszę zapierdalać do kibla, bo czuję, że mi flaki rozerwie, a wątroba, że mi zeżre jelita. No kurwa, no.
No ja pierdolę, no to... Live shit, że tak powiem.
A co to miało być?
<laughs> Co?
To było zajebiste. Robala trafiłem świętym granatem ręcznym, wypadł gdzieś daleko, wpadł na tajemniczą skrzynię i teleportowało go.
<laughs> Kurwa, czemu ja to nagrywam?
Stevie Wonder, kurwa, pierdolony.
No jak?
W dupę płaską i jebany. Chwila, moment. To skurwysyny po zabiciu się respią? Kurwa, przecież to jest zniszczenie, ja pierdolę.
No tak. Co ty myślałeś?
Ja pierdolę, zapomniałem. O kurwa, jak ja dawno w ten tryb nie grałem.
O Jezu.
O, gołębia. Da się gołębia rozpierdolić młotem? Spróbujemy. O lol, działa.
Tak!
O lol, działa. Tylko wybuch mi zadał 50 obrażeń. O kurwa.
Gówno to rozpierdol.
O kurwa, to był ten robal, co miał 20 hapsa. Dwa hapsa, co ja też pierdolę.
Oj tam, i tak zginie, i tak się zrespi. Jak w Minecrafcie.
No zaraz Skurwysyński jebaniec. O, bomba bananowa, fajnie. No, to teraz wam banana w dupę, kurwę, wsadzę tak głęboko, że gardłem wyjdzie, skurwiele jebane. Wasze flaki zaznają, co to ból, a dupa zazna, co to prawdziwa sraczka.
<laughs>
Napierdalamy bananem, proszę bardzo.
No kurwiaj.
No kurwa, to jebane gówno nie trafiło w żadnego pierdolonego gołębia, no kurwa. Zwalę helmą, skurwysyn. No, nie żyjesz, nie żyjesz, skurwysyn, czy to rozumiesz? Ała, upadłem, kurwa.
Nie wiem, czy to trafi na YouTube, to jest tak pojebane, ojeju.
Kurwa, skurwy. O kurwa, wygrałem! O je, zajebiście! No i co kurwa? Teraz rzuci własne gówno, skurwysyny. Żrycie na swoje małe problemy, jebańce pierdolone. No, ja jestem mistrzu, moja zajebista drużyna jest mistrzu. Zajebista drużyna, która jest mieszanką Lemiego z Motorhead i biskupa naszego krakowskiego. Kurwa mać. Żyć własne gówno, skurwielu.
O ja pierdolę. Eat this shit.
Nigdy więcej soku wiśniowego. Chyba sfermentował.
Nigdy więcej.
Tematy.
Ale się trochę, wiesz co, trochę się boję, bo wiesz, Szkoci rzucają gównem, ja jestem Szkotem.
Arabia. No. Ty jebana kupo gówna. Ty skurwielu, ty kurwa, jak możesz... No to jest tak. Stajesz przede mną, kucasz, ręka pod dupę, teraz rękę i rzucasz tym we mnie. No kurwa, co to ma być?
<laughs> To co, załatwiam się na własną rękę.
I chuj.
<laughs>
Już wszyscy to wiedzą, spawacz i jebie się na własną rękę. Kurwa mać. No kurwa, co ty zrobiłeś, debilu? Wiesz, co jeszcze powiedział ten debil?
Co?
Nice piece of shit.
<laughs>
No ja pierdolę. Ja mam trochę głosy tu zmienione, nie? Modem jakimś. Nice piece of shit, ha? O kurwiszon jebany.
O Jezu, nie wyrabiam, zaraz się zsikam.
Masz jakiś pierdolny problem, gołębiu? Masz jakiś pierdolny problem? Strzałka ci między oczy. Dziękujemy panu. Ten pan już pije.
O ja pierdolę.
Pójdź, teraz pełna powaga. Pełna powaga. Nie.
Mówię ci tak, zaraz się zesram ze śmiechu.
Zamknij. Pełny spokój, pełna powaga. Dobra, szukamy następnego go. O Jezu, nie ma go. <gasps> Żryj do kupo gówna!
<laughs>
Gnoj zasrany, kurwiszon, pierdol.
O Jezu, czemu Nebu poszedł, dużo go ominęło?
O ja pierdolę, jakby tu był, to teraz by się rył z tobą ze śmiechu, no.
No właśnie, jeszcze ten pojebany film robię.
Ej! Albo mój najlepszy dzisiaj tekst na czacie. Si kurwy zajebane.
<laughs>
Panie, to mnie dzisiaj rozpierdalali po prostu, no si kurwy zajebane. Masz już dynamita, stań nad wodą i popływaj. Jebanie cię już zrespił, no kurwa.
O Jezu. Nie wyrabiam.
O, ale zajebista flaga. Walnę sobie baseballem. Albo pierdolę. Zrobię teraz ruch a la Rambo. Lecę plecakiem, pełny rozpęd i rzucam owce. O kurwa, zablokowała się.
What? O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Ja pierdolę. Marian, ogarnij się.
Co on kurwa robi?
Nie wiem, spadł. No, kurwa jeszcze, nie wiem. O Jezu.
A pytanie, z jaką on gra drużyną?
Ale kto? Marian?
Marian.
Ja przechodzę kampanię.
Aha. Myślałem, że ze Szkotami napierdalasz.
<laughs> Nie przypominaj mi.
Jak
Tylko nie to gówno.
która ma za broń specjalną kupę gówna, no kurwa. Właściwie nie kupę gówna, sraczkę gówna. To jest kurwa, to jest najbardziej pojebany pomysł na świecie, no kurwa. Dobra, teraz napierdalamy tego... Nie no kurwa, nie mam mikstury.
A grałeś w ogóle w Duke Nukem Forever?
No nie, jakoś wiesz, nie zdarzyło mi się.
<laughs> To też Duke rzucał gównem.
Pana. Panie, a grałeś kiedyś w tego, znaczy, czy słyszałeś, jak wygląda rozgrywka w Team Fortressie? Tam to broni są... O kurwa!
Co?
Tam są zajebiste. A słuchaj, wiesz, jak mi się teraz robale ułożyły?
Jak?
Jeden dostał granatem kasetowym, no nie, jakoś się tak lekko odrzucił, teraz wygląda, jakby dymał tego Szkota. I to w dupę!
O kurde.
No kurwa, w tą osraną dupę, no pojebane.
Nie!
Jebało go, no w osraną dupę napierdalać swoim zwiszonym chujem, no kurwa.
Wiesz co mamy? Mamy... Jezu, jak się nazywa ten film? O Jezu. To... Nie, to będzie Two Boys, One Cup.
<laughs>
<laughs> O kurwa.
Yeah. Ale teraz, no, wygrałem kupo gówna, widzisz, jestem lepszy, ale dobra, ale teraz trzeba coś poważniejszego zarzucić, albowiem, panie, zbliża się koniec twojej kariery. Czy zamierzasz obrzucić nas jakimś dobrym teledyskiem, czy jakąś jebaną kupą gówna?
Nie wiem. To będzie... Zesracie się, zobaczycie. <laughs>
Nie, moja odpowiedź jakbym... Ja robię tak, Black Knight in Time, potem jedną komedię pierdolnę, po tej komedii jebnę jeszcze jakiś teledysk i to jest koniec z Robalami czwórką, no nie?
Mhm.
I prawdopodobnie będę srał jeszcze w jakiś kontener przez tydzień, a potem, no, wiesz, jak już się trochę tego uzbiera, to wam nagram filma, jak ja to wypierdalam na jakiegoś nauczyciela z mojej dawnej szkoły.
Aha.
Historia. Nie, nie, nie. Nie chcę lekcji historii. Szkolenia też nie chcę.
Ty wiesz, że to się jeszcze nagrywa.
Ja pierdolę, ja taki nieuczesany. O, zrobimy se broń. Stopa, wazaming, wiadro O, wiadro wymiocin, patrz! No kurwa, no jak nie gówno, to wymiociny. Ja jebie!
<laughs> Ta gra jest pojebana.
No kto ją kurwa tworzył? Na czym oni byli, no? Ja chcę wiedzieć, na jakiej oni byli parapetówie.
Na parę potówie, nie, nie, co ty.
O ja pierdolę.
Co?
Mapa z pierwszego odcinka LOL Company u Onepu.
Ta?
Rolka papieru.
<laughs> Nie! Ty, a może zrób tak.
O!
Zrób drużynę, która będzie miała rolkę papieru i zrób walkę ze szkotami.
O kurwa!
<laughs>
Normalnie, ej, i normalnie już mam tytuł dla tej drużyny, co będzie walczyła ze Szkotami.
Jaki?
Czyściciele!
<laughs>
O, mój granat, mięso.
O ja pierdolę. Nie no, ten film chyba na YouTube'a nie trafi.
Trafi, kurwa, jego maść, to będzie zajebiste, panie. Ludzie to się postarają ze śmiechu, kurwa. Śmiejecie się ze śmiechu, jak nie, to tam przyjdę wam na chatę i wam wpierdolę.
Tak, obawiajcie się.
I to własnym gównem wam wpierdolę, kurwiele jebane.
Będziecie go jebać w obsraną dupę.
Chuj. Będziecie mi tam lizać, skurwiele.
A ja jestem Szkotem, to wam pomogę.
Obciągniecie, obciągniecie.
Co?
Obciągną mnie, skurwysyny.
Obawiajcie się Cezara. On jest straszny.
I am the fucking master of puppets. Fuck you, bitches.
Oj tam, oj tam.
Kurwa, brakuje mi jebanych 24 monet, żeby kupić prawdopodobnie moją ulubioną mowę w Robalach, czyli Mimi.
<laughs> Imi.
No co, ta gra to jest zjebana kupa gówna i tyle.
No jak?
Dobra, dobra, dosyć tematów o gównie, zasrańce.
Dobra, jak koniec tematów o głównie, to i koniec filmiku.
No kurwa. Nie kurwa, jeszcze nie przerywaj, spokojnie.
Jeszcze nie? Jeszcze nie?
Jeszcze nie przerywaj, daj mi jeszcze momencik. Niech się zbiorę sobie. Skupienie.
Co? Bierzesz się w siebie?
Cisza. Cisza, kurwa, mówię.
O co ci chodzi?
Rozumiem, że się wysrałeś.
To było zajebiste.
Podkręć się trochę, bo cię nie słychać po tym.
To było zajebiste. Jakby mnie normalnie wypróżniło. Ej, wiesz co?
O kurwa. A żeś się wysrał.
Chyba... Ej, wiesz co? Wiesz, że kobiety mają niesamowitą broń biologiczną, którą uśmiercą, albo przynajmniej zahipnotyzują prawie każdego faceta?
Jaką?
Cycki.
O, cycki.
Cycusie.
Ciciusie. <laughs>
Ale deska ma chuj do powiedzenia.
No właśnie. Deska to chuje. Chujki.
No właśnie.
Jeżeli to obejrzy jakaś kobieta i jeśli po 30 sekundach tego nie wyłączyła, to chuj ci w dupę. Po prostu.
Oj, bardzo chętnie.
<laughs>
<laughs> Bardzo chętnie. Jak się podołam zadaniu.
Wiesz co, lepiej nie ryzykuj, bo mogą to też pedały oglądać.
O, kurwa. Ja jestem hetero. Ja jestem hetero jak Marian.
No właśnie.
Stratek budzi się w najmniej oczekiwanym momencie. O kurwa, wiesz jakie tu jest zdjęcie?
Jakie?
Resztka papieru toaletowego.
<laughs>
No kurwa, dzisiaj wszystko się zgubia.
Weź, <laughs> daj spokój. To jest tak gówniany filmik.
<laughs> Poczekaj. A ty co pierwsze zauważyłeś? Plastik czy... O kurwa. Mam to doczytać do końca?
Możesz, ja się boję.
Słuchaj, jest zdjęcie plastiku, nie? A ty co pierwsze zauważyłeś? Plastik czy kupę gówna? No kurwa! Nawet te moty są przeciwko mnie.
<laughs> O Jezu.
Jezus. Lekcja WF. Czy nie zaczyna się ona u ciebie tak samo? Pytaniem jednym. Ćwiczysz? O nie, wiesz co? Teraz mi się przypomniał taki numer jeden z WF-u. Mam takiego kolegę. <laughs> Kurwa, słuchaj. Zaczyna się WF i on jest taki straszny... On jest zajebiście pojebany. No to znaczy, potrafi odpierdalać najgłupsze kawały w najmniej oczekiwanych momentach, nie? I takie coś. Zaczyna się WF. Facet mówi: dobra, to kto dzisiaj nie ćwiczy? No ja, proszę pana, ten kumpel się zgłasza. No ja, proszę pana. A czemu? Noga mnie boli. Kamil, weź ty mi już tu nie piernicz, będziesz ćwiczył i tyle, no nie? On, o nie, proszę pana, nagle mnie ręka zabolała, nie? O Jezu, ale boli, no nie? Pan mówi, babci stanie po krzakach.
Mhm.
I po chwili, no, teraz jeszcze nie komentuj, po chwili będzie dopiero najlepsze. Po chwili mówi, proszę pana, mogę iść do toalety? No dobra, idź, na chwilę. Wrócił po zakończeniu 2 godzin WF-u.
<laughs>
I wraca i mówi, chłopaki, to było niezłe gówno. Nie no, jak można kurwa, żeby nie iść na WF, przesiedzieć 2 godziny w kiblu i to prawdopodobnie robiąc nic więcej jak pierdnąć sobie na tym toalecie.
O Jezu, chyba go sraka złapała, albo rzeczywiście masz rację.
Nie no, ja pierdolę, on jest naprawdę zajebisty, no.
Ty, ale wiesz co ci powiem? Ten filmik to może być let's play, bo ja właśnie przechodzę pierwszy rozdział historii. I zaraz skończę i to będzie let's play zajebisty, ja ci mówię.
O, zajebisty. Dobra, wrzucamy to w tym na YouTube, będziemy popularni. O kurwa.
O Boże, ale mnie ukamieniłem za ten filmik.
Powiedzą spawacz, objawienie pierdolone. Gówno będzie rządzić światem. Albo powiedzą, albo w komentarzach, o, widzowie, w komentarzach napiszcie, że to jest niezłe gówno. Będzie 10 takich komentarzy pod rząd, to się chyba posram ze śmiech.
Ja od razu mówię, jeżeli ktoś da taki komentarz, to ja mu daję suba i kciuka w górę.
O, a ja suba nie mogę dać, bo ja suba ograniczam, ale jak tam, nie wiem, jakby do przyjaciół chciał zaprosić, to niech tylko ten, niech zaprasza śmiało, albo ja nawet zaproszę tam chuj. Tylko musicie powiedzieć, że to jest naprawdę niezłe gówno i tak, żeby tak z 10-20 komentarzy tak pod rząd było.
No właśnie.
Bez ocen, bez niczego, tylko po prostu to jest niezłe gówno i ewentualnie wykrzyknik na końcu. I tyle. Jak zobaczymy tylko 20 takich komentarzy, to nie wiem, to stawiamy każdemu browara i ja do przyjaciół zapraszam i chuj.
Ja jeszcze dam wódkę.
No widzicie. Wódkę, a Szkoci dadzą ci dupkę.
<laughs>
<laughs>
Nawet nie czujesz, jak rymujesz, co?
Pierdolę, nie robię.
Oj tam. Jeszcze mi trochę zostało, więc nie wiem.
Im większy pająk, tym bardziej boję się go zabić. Ja kurwa mam anarchofobię jebańca, ty mi tarantulę tu dajesz w zdjęciu. Ty masz chyba gówno zamiast mózgu.
Masz arachnofobię?
Mam arachnofobię.
Tak? A nawet przed małymi pajączkami?
Tak. Znaczy, jestem przyzwyczajony generalnie do malutkich pajączków i do kosiarzy. Bo jak pierwsze 6 lat życia przeżyłem u mojej babci, nie? To tam generalnie takich pająków to się masa kręciła po podwórku. Ja jestem po prostu do nich przyzwyczajony. Ale pokaż mi takiej średniej wielkości krzyżaka czy tygrzyka paskowanego, to ja się po prostu zesram ze strachu i zacznę spierdalać gdzie popadnie. Gdzie gówna zimują.
<laughs> Ale ja ci mówię, tego gówna to u mnie jest pełno na podwórku.
Ej, ciekawe, czy by tak ktoś policzył, ile tego gówna było w tym odcinku. Ile razy powiedzieliśmy słowo gówno.
Ludzie, jak ktoś policzy, to dajcie mi adres, to wam przyjadę i nie wiem, wam wręczę, kurwa, jakiś...
Jakąś złotą... Nie, gównianą statuetkę zrobimy, o.
<laughs>
Ja pierdolę, ale najebani jesteśmy na to gówno. Kurwa, jest prawie... Nie no, jest pół do drugiej w nocy już trochę ponad. Ja jebie. Kurwa, jeszcze mi się do kibla zachce iść.
Ja pierdolę, ale gówno. Kurwa, ja muszę przejść tą misję z czasem. Jak nie przejdę, to... Ja pierdolę, się zesram normalnie.
W tym domku, że musisz tam wejść do góry, tak?
Nie, to jest ta ostatnia misja z tego rozdziału. To muszę przejść w czasie, kurwa.
Ej, tam rozpierdol ten samochodzik, co ci daje... Ten z powrotu do przyszłości, on ci daje to złote jajko tam, to wielkanocne. To jest naprawdę kawał gówna, 5000 kredytów.
A. Wiem, właśnie już chyba to zrobiłem nawet. Ta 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 tam.
Panie, zaraz się popłaczę. Biedny piesek łapie tak jedną łapą za klatkę i jest napisane, jak to zostaje?
O.
Kurwa, życie to gówno.
Gówno totalne.
Życie to jest pierdolony kawał gówna, kurwa mać.
Gówno gówniane i gówno.
Wiesz co, może mi tu napierdalamy chamsko i jesteśmy niecenzuralni, ale jebać to, jesteśmy prawdopodobnie w tej chwili dla niektórych naprawdę zajebistymi filozofami i rozmyślicielami nad sensem życia, istnienia i miłością bliźniego. Ewentualnie psią, która jest nawet lepszą przyjaźnią niż ludzka przyjaźń.
Wyznajemy Kononowicza.
Kurwa.
Wyznajemy Kononowicza, panowie i panie.
Tak. Nie będzie niczego. Nawet gówna psiego. O kurwa, ale ja rymuję.
No to skurwysynu.
Ja pierdolę. Nie, poczekaj. Mam pomysł na riffa. Gadałem o gównie. Ja pierdolę. Gadałem ze spawaczem. Ja pierdolę. Lubiłem sobie obciągnąć. Ja pierdolę. Lubię kupować w lumpeksie. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Moją szkołę. Dziękuję.
No i to będzie hit.
No, to będzie zajebisty hit, dograć gitarę, perkusję, bas i panie, jakiś ostry, mięsisty riff dać do tego i to kurwa będzie heavy metalowy hit.
Pojedziemy sobie na Woodstock.
Jebać Woodstock, jedziemy na ten, na Wacken do Niemiec albo na ten, albo nie.
Na Download Festival pojedźmy, o kurwa.
O, to będzie zajebiste, albo nie, poczekaj, jest jeszcze jeden taki zajebisty festiwal, czekaj, na ten, na Picnic Country jedziemy do Mrągowa za rok, o. Albo nie, czekaj, jest jeszcze taki zajebisty karnawał rock'n'rollowy, Jarocin, o, do Jarocina jedziemy.
Uuu. O, nie, do Jarocina musimy pojechać, no nie ma chuja normalnie.
No, Jarocin jest zajebisty w cholerę, kurwa, tam jak zespoły grają, to kurwa narkotyki, tylko piwko, narkotyki, seks i te pierdoły, kurwa, ja kocham ten...
O, ten stary gównianowaty dziad tutaj jest.
Wiesz, generalnie... O, profesor Robaczywek, witamy pana gówniarza. Dobra, a teraz na serio. Ja powiem tak, byłem na jednym, szczerze, festiwalu rockowym, metalowym właściwie. To było w Górach Świętokrzyskich, na jakimś zamku, tam grał tak Behemoth, był chyba prowadzącym zespołem.
Ja pierdolę, tam grała masa zespołów.
Mhm.
Hunter grał między innymi właśnie,
Uuu, fajnie.
Kat był, TSA bodajże, kurwa, to był zajebisty festiwal, ja tam byłem przez jeden dzień tylko, bo wiesz, nie wypalił mi jeden wyjazd gdzieś tam i wiesz, ustaliliśmy, że każdy jedzie w inne miejsce, to ja tam skoczyłem na ten festiwal. Jezu, jak zaczęli grać, no szczerze Behemoth mi się tylko nie podobał, bo ja nie lubię growlu, ale jak zaczęli napierdalać tam takim gównem jak, nie wiem, TSA, jak Kat, jak właśnie ten Hunter.
Uuu, ale fajnie.
Jezu, w Wielonku to się może nie zakochałem, ale zakochałem się za to w tym, w TSA, no wtedy to po prostu tak mnie siekło na to TSA. Kurwa.
Człowieku, jestem zajebisty. Wszystkie mam zdobyte premie czasowe. Kurwa, dobre gówno. Dobre gówno.
Dobry shit, dobry shit.
This is a new shit. Wiesz co z tej okazji
O kurwa, weź mi nie mów o Malsonie, nienawidzę tego skurwysyna.
<laughs> Sorry, mój kolega tego na wyjeździe słuchał cały czas.
Jest on popierdolony, kurwa, nienawidzę go. On jest taki kurwa, no, nosi ze sobą, a w ogóle tak brzmi, jak ja pierdolę, nic w nim wyjątkowego nie ma.
No, muszę ci przyznać rację po części.
Jebane gówno i tyle.
No. Masz rację, mój młody padawanie. Teraz sobie robię tutaj obławę w sklepiku.
A. Ej, panie, w sklepiku?
Tak.
To ty jeszcze pierwszą misję przechodzisz?
Nie.
To w jakim ty kurwa sklepiku jesteś?
Normalnym. W sklepie z przedmiotami, bo przeszedłem cały rozdział pierwszy.
A, rozumiem, kurde. Ja jakoś nie. Ja będę nabijał się teraz na multi.
No dobra. Czyli to jest koniec mojego jakiegoś gównowartego let's playa. Ja się żegnam. Oczywiście musiało mi przerwać neta, jestem zajebisty. No nic, to... Jestem pojebany.